Siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku z Euro Trucka. I ludziska, witam was na dzisiejszym odcinku z Euro Trucka i witam was bardzo serdecznie. Oczywiście Euro Truck będzie przeznaczony do Euro Trucka, żeby dalej jeździć. Tak. Euro Truck do Euro Trucka, Euro Truck do Euro Trucka. I po prostu to będzie tylko tyle. Jak wam się oczywiście spodoba odcinek z Euro Trucka, no to ja się bardzo też przycieszę, że po prostu wam się spodobał z Euro Trucka po prostu odcinek. Zapraszam do kolejnych odcinków, które są u mnie codziennie teraz. Oczywiście choroba dalej trwa, w tym wyjątkiem są codziennie odcinki, ale może się też tak pojawić, że
Let's get started. Drive safe.
czasem może nie być odcinku, albo na przykład może być nagrany i po prostu może być nie wrzucony po prostu.
Turn left.
Bo ty jesteś ruda, ruda wis. No i oczywiście ludziska, jak wam się spodoba odcinki, to będę też dumny bardzo serdecznie, że wam się spodobają te odcinki i będziecie chcieli cały czas odcinki mieć codziennie, żeby po prostu dotrwać do tych odcinków, po prostu mieć te odcinki i po prostu oglądać te odcinki codziennie, żeby po prostu móc
Continue straight. Continue straight.
po prostu sobie obejrzeć odcinki, powiedzieć wow, ale ja mam odcinki, wow, ale ja mam to, wow, ja mam tamto.
Turn left.
Żeby móc dobrze też powiedzieć, jak nagrywasz, jak ciężko musimy pracę jako youtuberzy wykonywać, bo jest bardzo ciężka.
Turn left.
Mam nadzieję, że wam się też spodobają takie odcinki codziennie i po prostu będziecie chcieli cały czas, żeby coś nagrywać i po prostu cały czas wam się spodoba te odcinki, że po prostu Będziecie chcieli codziennie odcinki po prostu zobaczyć se i po prostu mieć je po prostu razem z nami i po prostu je obejrzeć. Oczywiście mam nadzieję, że wam się też spodoba. A wy se posłuchajmy teraz dobrą muzyczkę.
Playing nothing but the biggest chart hits. This is Absolute Top 40.
Co za szmaciarz. Po prostu szmaciarz.
When the faucet looks delightful,
Szmaciarz, po prostu szmaciarz.
take it in your heart now, lover. When the case is out and tod and sodden, take it in your heart, take it in your heart. Take it in your heart now, lover. Take it in your heart, heart,
Ludziska, trzeba mieć cały czas coś ustawione.
take it in your heart. Outside cold.
Trzeba mieć cały czas coś ustawione, żeby być w kolejnych odcinkach i w kolejnych po prostu materiałach, żeby było po prostu na lepiej. I po prostu też trzeba mieć odcinki, które są też takie dane, że po prostu są fajniejsze i po prostu ulubiacie je po prostu oglądać, bo to jest chyba najfajniejsze. Obejrzeć odcinek, powiedzieć, ale super, obejrzałem se kogoś odcinek. Też by chciał zostać takim youtuberem jak on. Ludziska, ciężka jest praca youtuberska. Jeszcze raz mówię, ciężka praca youtuberska, bo youtuberska ciężka praca podlega pod tym, że My się cały czas zajmujemy nagrywaniem na was. Nagrywamy. Później musimy robić montaże i wrzucać.
Takie grzeczne i miłe.
Ludziska, to nie jest tylko wszystko. Cały czas montujemy, cały czas coś nagrywamy. To jest to. Ludziska, zostawcie łapki w górę. Zostawcie subskrypcję, zostawcie polubienia.
Ale dawaj, rozwalimy im czachy.
Subskrypcja, pamiętajcie, jest najważniejsza. Zostawcie ją, żeby po prostu być po prostu dumnym, że mogliście ją po prostu zostawić.
Małą
Tą piękną subskrypcję.
Jakie to osobliwe. Byłam pewna, że w tym pudełku.
Coś pytaniem związanym z
Wiedziałam, że to nieporozumienie. Czy Dave odzyska pieniądze?
innymi grami. Na razie będą tylko te gry, które po prostu wy widzicie.
Droga Ruby.
I czy będę nagrywał na dworku. Zobaczycie po prostu w kolejnych materiałach. Ale ludziska, wbijcie 31 łapek w górę pod tym odcinkiem i widzimy się po prostu w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku się widzimy. Ludziska, w kolejnym odcinku się widzimy. Ja mam nadzieję, że ten kolejny odcinek to wam jakoś nie zabierze duchowego i po prostu cały czas będziecie mnie oglądali i cały czas będziecie coś chcieli dobrego obejrzeć i cały czas coś będziecie chcieli dobrego obejrzeć. Ludziska, zapraszam was bardzo serdecznie, bo to jest najważniejsze i po prostu ja się z wami żegnam. Zostawcie tak, zostawcie subskrypcję. Bo bez subskrypcji to nie żyjemy. Bez subskrypcja, lajki w górę i komentarze, bo to jest oczywiście, ludziska, najważniejsze. Komentarze, komentarze i lajki w górę. Komentarze i lajki w górę i będzie git. Dobra ludziska, jeszcze teraz ja na razie zamiknę, bo będę cofał, a przy gadaniu to ja nie umiem, naprawdę.
Chociaż sam jestem pewna, że te patyczki to po prostu nieporozumienie. Oddajcie mi moje Bible, a ja
Cofniemy na razie tak tutaj, żeby to na razie tak skręcić z tą przyczepą. Op. I teraz stojemy.
Dziewczynki oblałem wodą ze szlaufa.
Ludziska, naprawdę, zostawcie łapki w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję.
Nad całym ciałem.
To jest oczywiście, ludziska, najważniejsze.
Śliczny różowy rower! Nie wierzę, że nas przechytrzyły. Zawodowe oszustki od razu widać.
Ja sobie tutaj tak wycofam.
Naciągają naiwnych kretynów na kasę.
Kurczę bele.
Takich jak wy.
Dobra, ludziska, muszę na chwilę umiknąć, żeby wam to tutaj wycofać. No i mam nadzieję, że kiedyś zobaczymy inną ciężarówkę niż tą. I zobaczymy kiedyś inaczej, może nam się powiedzie.
Hej! Jeśli chcesz pokonać zawodowego oszusta, to trzeba przechytrzyć chytrusa.
Na nas już będą zarabiali pracownicy, zobaczymy.
Trzeba jej nabrać, pobić jej własną bronią.
Ludziska, zobaczymy, czy na nas już będą pracowali pracownicy.
Nie sprytne dla autorki?
Czy dali my.
Dla mnie!
Co grasz?
Czytałaś książkę?
Pokaż.
Dobra, masz, trzymaj się planu. O, wydrukowałaś dużo mojej papierze.
Mam nadzieję, że wam się, ludziska, spodobał taki odcinek.
Niebieski? Nie, z dziurkami. Hej, sam, Kat, słyszycie mnie?
Po prostu będziecie chcieli kolejne odcinki.
Lecę, wyjdą.
Masz grę pistolety?
Dobra, masz pytania?
Kolejne
Tak, nie?
Kto zwyciężył w wyścigu między ślimakiem a robakiem?
odcinki po materiałach.
Chodziło o...
I będziecie po prostu chcieli cały czas coś po prostu nagrywać.
Robak.
Ja się oczywiście z wami żegnam. Na razie, goodbye. Cześć!
10 sekund.